Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale Monia w NL. Jak widzicie, na dzisiaj przygotowałam miks zdrapek niderlandzkich oraz malutki miksik zdrapek polskich. Mamy tutaj zdrapki za 5 zł 5 euro, za 3 zł i 2 euro i dwie zdrapeczki najtańsze, czyli za 1 euro i 1 zł. Myślę, że zaczniemy sobie dzisiaj od niderlandzkich. I do tego celu użyję drapaczka od Mariusza. I sprawdźmy, co my tutaj mamy. 4 euro, 4 euro, 4 euro. No słuchajcie, kochani, super! Na dzień dobry mamy czwórkę wygraną. Bardzo się cieszę. Dalej 2 euro, 20 euro i 2 euro. Bardzo fajnie zaczynają niderlandzkie zdrapki. Mamy 4 euro na dzień dobry. Zobaczymy, co tam w walentynkowych. A właśnie, nie powiedziałam Wam. Mam tutaj dzisiaj walentynkowe zdrapeczki, takie od serca. Zarówno polska zdrapka jest walentynkowa, jak i dwie niderlandzkie. Jedna za 5 i jedna za 2 euro. No dobra, to już nie gadam, tylko zobaczmy, co tutaj w tej walentynkowej za 2 euro. Tutaj musimy znaleźć, kochani, o, odsłoniło mi się, dwa takie same symbole. Jak widzicie, te są różne. A do wygrania był 1000. <laughs> Fajnie, ale niestety nie mamy tysiaka. Dalej mamy ptaszki i kwiatek, a do wygrania było 15 euro. I ostatnie rodzinka i perfumy. No niestety, kochani, w tej zdrapce nam się nie udało. I sprawdźmy ostatnią zdrapkę niderlandzką. Tutaj są takie same zasady jak w tej za 2 euro, z tym, że mamy więcej pól do wydrapania. To zobaczmy. O, tutaj mamy pierścionek i nutkę, kieliszki i cukierek, perfumy i ptaszki, usta i gitarę, łuk i prezent, koktajl i list, kwiat i rodzinkę, domek i świecę i ostatnia szansa, list i księżyc. Więc niestety, kochani, nie udało nam się tutaj nic wydrapać. A fajne były tu kwoty. No ale niestety żadna z tych kwot nie wpadła.
No i co, kochani, to przechodzimy sobie szybciutko do polskich zdrapeczek. Zobaczymy, jakim pójdzie. No jest to niewielki miks, więc no nie liczę tutaj na jakieś super wygrane, no ale może coś wpadnie, a nuż, może coś się trafi. Sprawdźmy w kieszonkowym, czy będzie plik. Mamy zegarek, gwiazdę, worek i księżyc. No niestety kieszonkowe puste. Zobaczmy sobie owocową eksplozję. Bardzo lubię tą zdrapkę. Chyba jeszcze nic w niej nie wygrałam, <laughs> ale i tak ją lubię. Mamy kiwi. Fajnie się ją drapie, ma bardzo fajną warstwę ścieralną. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, czy nie. <laughs> Jabłko. Jabłko? Nie ma jabłka? Dziwne. Awokado. O, awokado za to jest dużo. Dalej mamy arbuza. Więcej nie widzę. Karambole. Karamboli też nie ma. Brzoskwinka. To ta brzoskwinka jest taka podobna, no według mnie przynajmniej, do jabłka i często... A, było jabłko, no właśnie. Tak jak mówię, często mi się myli ta brzoskwinia z tym jabłkiem, a jabłko było tu. Już na dzień dobry opuściłam. Dobra, zobaczmy dalej wiśnie. Wiśnie łatwo się znajduje, bo są dwie wisienki. Ok. Pomarańcza. Może dzisiaj coś się uda wygrać w owocowej. Fajnie by było. Gruszka. Jest jedna. O! Patrzcie, kochani, mamy linię, ale super. Jeszcze nigdy nie miałam linii. <laughs> Bardzo się cieszę. No to fajnie, no to dzisiaj nie zostajemy z zerem w naszym drapingu. I polskie, i niderlandzkie okazały się pełne. Nie wszystkie, ale coś tam wpadło zawsze. Ananas.
Super to się układa. O, jeszcze tutaj była karambola. Wszystko. Wszystko. Melon. Może jeszcze będzie jakaś linia. Patrzcie, kochani, tutaj winogrono. Dwie linie by nam dało. No, ciekawe, ciekawe. Melona nie ma już? Nie ma. Ale tutaj są bananki. Mamy banany. Dalej. Kokos. No, kokos nam nic nie daje. I ostatnia szansa, cytryna. No jest cytryna. I wychodzi na to, że mamy jedną linię. Super, kochani, sprawdzamy. I mamy tutaj 3 złote. Super. Bardzo się cieszę. Moja pierwsza wygrana w owocowej. Pierwsze koty za płoty. Może dobra passa się zaczyna. Kto wie, kto wie. No i co? Drapiemy ostatnią zdrapkę na dzisiaj. I love you. I mamy tutaj 12, 9, 24 i 1. Takich numerów szukamy. A mamy 31, 2, oboczek, 23, oboczek, 4, no niestety nie mamy, 3, <laughs> mamy wszystkie oprócz jedynki, 11 obok, 26, niestety nie ma, 7 nie ma, 15 niestety nie mamy i ostatnia szansa 6, 6 też nie ma, S, C. Niestety kontrolne potwierdzają, że zdrapeczka jest pusta. No dobrze, kochani, to przejdźmy sobie do szybkiego podsumowania. Kochani, podsumowując, na dzisiejszym drapingu mieliśmy miks zdrapek polskich i niderlandzkich. Po stronie polskiej mieliśmy 3 zdrapki i po stronie niderlandzkiej również 3 zdrapki. Polska strona to koszt 9 zł, koszt strony niderlandzkiej to 8 euro. I zarówno po polskiej stronie, jak i po stronie niderlandzkiej mamy dzisiaj wygrane zdrapki.
Wygrała owocowa eksplozja, dając nam 3 zł, a po stronie niderlandzkiej mamy świneczkę, która dała nam 4 euro. Tak więc, kochani, po polskiej stronie mamy minus 6 zł, a po stronie niderlandzkiej minus 4. Więc nie ma tragedii. Zdraping był niewielkiej wartości, więc nie przejmuję się aż tak. <laughs> Miałam nadzieję, że może coś więcej wpadnie, ale wiadomo, z tanich zdrapek nie często wpadają wysokie wygrane, więc i tak jestem zadowolona, że nie zostajemy dzisiaj z zerem. Jeżeli, kochani, podobał Wam się dzisiejszy odcinek, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to oczywiście standardowo zapraszam Was do subskrypcji. A na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi. Buziaczki. Pa!